Coś pięknego. Ło, potęga. Ło. Dzień dobry. E, witam Was e, wszystkich e, gorąco i serdecznie. E, dzisiaj mamy niedzielę, e, a ja mam e, do ogłoszenia Wam e, taki komunikat, że e, otrzymaliśmy e, dziesięć e, biletów na Rybomanię i chcemy się tymi biletami z Wami podzielić. E, Rybomania oczywiście e, zaczyna się pierwszego marca, pierwszy, drugi, trzeci w niedzielę ona się kończy. E, Te bilety mamy na niedzielę. E, Żeby taki bilet e, od nas e, do-, otrzymać, pod tym filmem trzeba dać e, e, komentarz. E, Wymyśliliśmy sobie komentarz, że e, to będzie e, Rybomania e, dwa tysiące dwadzieścia cztery e, i wystarczy tylko to i my spośród tych komentarzy e, zrobimy szybkie losowanie e, i wybierzemy dziesięć e, szczęśliwców. Ten konkurs e, ustaliliśmy, że będzie trwał do dwudziestego czwartego lutego, nie wiem, powiedzmy, załóżmy, że do godziny dwudziestej. W formie elektronicznej e, powysyłamy Wam te e, bilety. No także co, wpisujecie e, Rybomania dwa tysiące dwadzieścia cztery, my wybieramy dziesięć osób e, spośród e, tych komentarzy. Na tej Rybomanii my będziemy w pierwszy dzień, także jeżeli ktoś e, będzie się chciał z nami e, spotkać, no to zapraszamy tutaj do rozmowy. E, można parę słów powiedzieć przed kamerą. E, jak ktoś będzie chciał, może kogoś pozdrowić. Chcemy dla Was też e, przygotować jakiś, e, jakiś reportaż z tych targów. E, no myślę, że będzie, będzie fajnie. <laughs> Chciałem jeszcze podziękować organizatorom tutaj targów za to, że udostępnili dla nas te bilety, którymi my możemy się z Wami podzielić. Życzę Wam powodzenia i szczęścia. No dobra, to co? To do zobaczenia na Rybomanii, a Wy w tej chwili możecie sobie zerknąć, jak to wyglądało w tamtym roku.